OBS, kurwa. Speedrun time, dobra, najpierw trzeba drzewo chyba. Spokojnie oglądałem, nie wiem, 3 speedruny w życiu chyba jestem. Chyba dam radę. Myślę, że 7 to będzie wystarczająca liczba drewna. To trzeba to. Bierzemy tak, kurwa, teraz się robiły taktyki jakieś. <laughs> Chyba zjebałem coś. Kurwa, jestem głupi, ja mogłem zrobić tylko kilo, przecież tu jest kamień. Ja pierdolę. Nie wiem, ile już mam czasu, ja nie wiem kiedy, jaki. Ja nie widzę, tu kurwa licznika sobie nie ustawiłem nawet, ja pierdolę. Nie wiem, ile tego trzeba zbierać. Dałem tak z 20? Dobra, chyba z git, to teraz trzeba speed crafting table. Teraz trzeba poszukać tego, nie wiem. Zaraz jakiś kurwa tygrys zje. Dobra, tu mamy cave'ika, zajebiście. Nie, to muszę znaleźć tylko lawę i żelazo, bo z wiaderkiem zrobię te magiczne czarowanie portali, coś takiego. Żelazo, dobra, znalazłem, znalazłem. Zajebiście, speedrun działa. O, dobra, ty, wygrałem życie. Jakie gniazdo? Znaczy gniazdo, kurwa, znaleźli składowiki. <laughs> Nie umiem mówić. Dobra. No jak to nie był kryt? Okej, trafiłem, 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 dobra. Bierz to, debilu. A crafting ja mam przy sobie, tylko piec został. Dobra, po chuj tu się wracam. <laughs> Nie oszukujmy się, kurwa, nie umiem speedrun, okej? Ja zaraz O kurwa. Ja pierdolę, wyjdź. Nie, jeszcze nie mogę sprintować, weź wypierdalaj, stary. Ja to ci zaskoczenia cię wezmę. Kurwa, nie trafiłem go ani razu, prawda? Ja chyba zaraz skip.
Wait a fucking minute.
Ładuj się trzy. Dobra, mamy tutaj krowka, <laughs> co kurwa. Dobra, teraz speed, kurwa, crafting. Ja spadnę do lawy, to się zesram, nie? Jakby ktoś pytał, to gram w Minecrafta od, nie wiem, 3 lat, a i tak jestem totalnym noobem i gówno umiem. Ja nigdy nie grałem na survival, ja zawsze gram na serwerach jakichś, nie wiem, Wars Bedy, Bed Warsy. Ach, te Wars Bedy, co nie? Powiem wam, że pizza z żabki, kurwa, chciałem powiedzieć z kaczki. Nie, dobra. Szukam jakiegoś cave'a teraz. Gdzie ja cave'a tutaj, kurwa, znajdę? O, tutaj historia z dupy, ponieważ chcę zająć więcej niż 10 minut na tym filmie. Byłem se na... Ja chodzę na rozszerzoną infę, nie? I mój ziomuś dostał szmatę z jakiegoś sprawdzianu, nie? I on tak do pana: proszę pana, czy mogę poprawić? A pan mówi, że ty już zużyłeś wszystkie poprawy na sprawdzian i wypierdalaj. A on takie, a no dobrze. I chciał się ucieszyć, ale się nie ucieszył i powiedział tak na całą pizdę. No, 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 no i chuj wielki bąbelki, no. Lawa, ty, to mi się uda, ale to powinno być takie jeziorko lawy chyba. Ty, to ja mogę tak to wykopać jakby. No jeziorko. Dobra, ja to robię dreama zaraz. Dobra, to jest bardzo... Kurwa! Nie gadaj. Nie ma chuja. Okej, podchodzi typo. Robi raz. Robi tak.
Dobra, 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 wiem, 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 jak to zrobić. Robi tak. I robi tak. Kurwa, nie! Ja pierdolę tą grę, zaraz w Brawl Stars idę grać. Miałem takie zajebiste warunki, ale to spierdoliłem, bo się poślizgnąłem o jakiś, kurwa, nie wiem, kamyk, nie? Dobra, mam świnkę i teraz trzeba szukać znowu cave'a jakiegoś. O kur... Co to? Od kiedy to kurwa bije? O, tutaj na pewno nie znajdę cave'a. Że mój komputer nie płonie przy tych shaderach, to jest w ogóle zajebista sprawa. Intel Core i1, polecam. Press F to die, okej. I jedziemy, kurwa. Zajebisty cave. Jak ja kurwa, nie wiem, czy dwa razy w życiu w Netherze byłem. Ja chcę kurwa speedrun robić, nie? Już popisałem się moimi umiejętnościami budowania portalu do Netheru. Czemu tam jest drewno? What the fuck? Ja znalazłem wioskę. Co to? <gasps> Znalazłem wioskę! O kurwa! O, skrzynka. Nie no, chuj, myślałem, że to żelazo będzie, albo jakieś, nie wiem, cokolwiek. O, golema mogę zajebać. Bruh. <laughs> What she see? Over Banana King, I have a... I co, kurwa? Sięgniesz mnie to, debilu? Kurwa się, co? Mnie zone-hitował. Nie przewidziałem to, że on tam może kurwa wejść, nie? Ja jestem jednak mądry. Dobra, pierdolę, to idę grać w Brawl Stars. Elo.